Brzusio mnie boli, jestem taka głodna. Oj, co to było? Wnusia jest głodna. Już lecę. Co to za hałas? Czy to Jessica? Muszę jej pomóc. Ktoś jest głodny? Spieszę z pomocą. Co się stało? Zaraz się nakarmimy, nie martw się. Dobrze. Najpierw chcę rogaliki. O, ja już prawie skończyłam. Włożę je do piekarnika. Ustawiam temperaturę i niech się dzieje. Właśnie tak. O, ja też tak umiem. Włożę, zamknę, włączę. Łatwizna. Dzięki, babciu. I to ma być gotowanie? Ja zrobię własne ciasto. Wszystkie składniki do miski. Mieszamy i gotowe. Teraz odcinam kawałek, rozwałkowuję i układam warstwami. Robię nacięcia i zwijam w rurkę. Teraz można włożyć do piekarnika. Tak to się robi. Czekanie tak się dłuży. Dobrze, że mam tu trochę nutelli. To jest pyszne. Mmm, uwielbiam ją. Oj, myślę, że już są upieczone. Ojej, jakie rumiane.
Awesome!
Ale co to za dym? Ej, zobacz, co się dzieje. O nie! Rany! Moje rogaliki się spaliły. Co ja mam teraz zrobić? Kurczę!
Oh, man! Oh, forget.
Co za nieodpowiedzialność. Zajmę się moimi rogalikami. Rozkroję je i dodam bitą śmietanę. Oczywiście nie może się obyć bez truskawek. Wystarczy jeszcze troszkę cukru pudru i gotowe. Voila! Czas spróbować.
Come on!
Ojej, jakie to wszystko jest piękne! Fuj, a co to ma być? Nie chcę tego jeść. Te są o wiele lepsze. Spójrzcie, uśmiechnięta buźka.
Yeah!
Nieźle, no wow! To wygląda mega apetycznie. I jest obłędnie pyszne. Te rogaliki są stuprocentowym zwycięzcą. Dziękuję.
A teraz chcę pankejki. Dacie radę? O, ja też je uwielbiam. Pierwszy już gotowy. Przewracam na drugą stronę. Co chciałeś? Mam pomysł. Dodam barwnik do ciasta. Jak najwięcej kolorów. Teraz wyleję ciasto na patelnię. I pierwszy placek gotowy, zanim kolejne.
Okay.
A teraz pasta z pianek marshmallows. O tak, gruba warstwa i posypka. Pięknie. Obczajcie to.
Nice.
O, też by się przydało czymś polać. Syrop klonowy będzie świetny. I oczywiście kawałek masełka. Zobaczcie, jakie to piękne. Patrzcie, jak to się robi. Biorę jajko i wrzucam je do wrzątku.
Yeehaw!
Trochę szynki, trochę szpinaku i mój burger z pancake'ów jest gotowy.
Okay.
A wierzch ozdobi jajko. To wszystko. Czas na degustację. Wow, chcę zacząć od tych.
Cool!
Mmm, są takie dobre.
Nice.
A teraz babcine. Mmm, niezłe.
Okay.
Wow, a to coś niezwykłego. Uuu, surowe jajko? Lepiej tego nie będę jadła. Pierwsze pankejki wygrały. Juhu, wygrałem, jestem mistrzem. A teraz chcę stek. O, taki. Na spokojnie. Ja też tak umiem zrobić. Ja też. Oto i kawał mięcha. Najpierw natłuszczę patelnię. A, olej. Dobra.
Holy moly!
Oj, chyba za dużo. A teraz mogę wrzucić mięso na patelnię. Wiem, jak z nim pracować.
I've got it.
Ty też zaczynaj gotować. Ja też tak umiem.
Come on!
Hop. Ups, zdarza się. Strzepię troszkę i wrzucę na patelnię. Czas przekręcić mój stek na drugą stronę. Patrzcie i uczcie się.
Cool! Hey!
Babciu, zobacz, co teraz zrobię. Podrzucę go. O tak. O rany, tylko nie to. Gorzej już być nie może.
Oh no!
Co za pech. Dobra, po prostu położę go na talerzu. Powinien mieć zakaz wchodzenia do kuchni.
Oh, forget it.
Jestem pewien, że ketchup wszystko naprawi, tylko musi być go dużo. Nie ma nic lepszego niż ketchup.
Mm, no co za zapach! Gałązka rozmarynu dopełni całości. Rozmaryn? Wolę jadalne złoto. Owinę w nie mój stek. A teraz świeżo naostrzonym nożem pokroję go na kawałki. Jest doskonały. Gotowa, by spróbować? Ojej, to wszystko dla mnie? Zacznę od tego. Fu, jest obklejony keczupem. Podziękuję. Ojej, ten jest złoty. Próbuję. Mmm, niezły. A teraz ten. Odkroję kawałek. Wow, to jest niewiarygodnie pyszne! Babciu, wygrałaś! Naprawdę? Jestem taka podekscytowana. Teraz chcę o takie lody. Poradzicie sobie? Oczywiście. Lody? W porządku. O, pewnie, że dam radę. Ten tort jest idealną bazą do lodów. Najważniejsze, żeby go drobno posiekać. Nadszedł czas, by rozłożyć to ciasto na łopatki. Zamienię je w papkę. Właśnie tak. A masz w drobny mak. Co jest? A, przepraszam, babciu. Poniosło mnie.
Uh-huh.
Ja już mam wszystko gotowe. Muszę to tylko zwinąć w zgrabną rurkę.
Okay.
Zmierzę? Idealnie. Zetrę złoto na wierzch, dodam listki mięty i oczywiście suchy lód dla pięknego podania. Całość przykryję, żeby mgiełka otuliła deser. O rany, to jest wspaniałe, ja też muszę wziąć się do pracy. Podzielę lody na kawałki.
Nine.
Teraz włożę je starannie do miseczki. I syrop czekoladowy. Jessica go uwielbia.
I've got it.
Ja też zwinę swoje lody. Gotowe. A teraz bita śmietana. Uwielbiam. I jeszcze więcej. I cukierki na wierzchu. I ciasteczka Oreo. Można też dodać syropu czekoladowego.
Okay.
Dzięki. Właśnie to, co trzeba. O tak, moje lody są idealne. Gotowa?
Come on!
Wow, ile smakołyków! Co jest pod tą kopułką? Hmm, mięta mi tu nie pasuje. Ble, to wcale nie jest smaczne. Spróbuję tego. Hmm, no niezłe. Podoba mi się. A co tu mamy? O rety, muszę spróbować. To jest obłędnie pyszne. Mój faworyt. Słyszałyście to? Wygrałem! Podobało ci się wideo? Zostaw komentarz, polub je i podziel się ze znajomymi. Do zobaczenia. Pa, pa!